Dzień dobry i witam Was w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj stwierdziłam, że spędzimy sobie taki cały dzień razem. Teraz znajduję się w Złotych Tarasach, ale tylko planuję szybko coś zobaczyć, czy jest na sklepie i tak właśnie rzucić okiem. Ja jak coś chcę, to ja wiem, czego chcę, więc tylko wystarczy, żeby to tam było. Później jeszcze chcę iść na miasto, porobić parę zdjęć, ponieważ wymyśliłam sobie stylówkę i chcę, żeby była ona uwieczniona. Ja tak mam, takie wiecie. Chcę, żeby tak było, mam już wizję, to tak będzie. To jest po prostu, to jestem ja, ja już widzę czasami coś w moich myślach i potem chcę tylko, żeby to ujrzało światło dzienne. <laughs> Nie zastanawiajmy się nad tym, bo to nie ma sensu nigdy. Później wracamy do mieszkania, planuję trochę ogarnąć, ponieważ wieczorem przychodzi do nas gość, także chcę wszystko też tak poogarniać sobie, żebyśmy mieli fajny czas i może przygotuję coś, może coś upieczemy, jeszcze zobaczę, w każdym razie wymyślimy coś na pewno. Teraz lecimy do galerii, potem na miasto i zobaczymy, co się będzie działo dalej, bo tak to jest, że ja nie mam zaplanowanych krok po kroku, co będę robić, ale mniej więcej jakiś plan tam zawsze mam. Gdyby ktoś pytał, jak ja robię sobie zdjęcia, to to naprawdę może wyglądać komicznie z daleka, a wygląda to mianowicie tak, że stoję sobie ja sama i z reguły jest to albo mój aparat, albo mój telefon stoi sobie sam z daleka ode mnie. Gdzieś zawsze wynajdę jakiś parapet, coś do stania. Tu akurat jest krawędź kolumny, no i tak to właśnie wygląda. Także jakoś radzić sobie trzeba, gdy nie ma się fotografa, prywatnego chłopaka. Tak, polecam parapety, słupki, kolumny, schodki. Daję radę. Jestem teraz w Pull&Bear i będę mierzyła spodnie i właśnie mam rozmiar 34 i 32. Nie wiem który, ale właśnie o te spodnie mi chodziło. Właśnie takie zwykłe, szare, garniturowe spodnie. Proste, tak. Akurat leci moja ulubiona piosenka, ale <laughs> znalazłam spodnie w Bershce i te wygrywają. Jedziesz ze mną do sklepu, czy mam teraz, bo stoję pod sklepem i dlatego dzwonię do ciebie, bo chciałam na szybko.
To znaczy, no jeśli masz możliwość i coś takiego lekkiego, to weź, a ja najwyżej wezmę To coś się nie uda, to na powrocie po prostu.
Dobrze. Okej.
Chyba że bardzo chcesz.
Dobrze, tylko mam plan. Chcę zrobić dzisiaj ciasto, tartę, ponieważ jest w miarę ciepło i myślę, że na takie ciepłe dni tartę z mascarpone, serkiem takim waniliowym i owockami są najlepsze. Ja to po prostu uwielbiam, dlatego lecę do Aldiego i zobaczymy, czy tutaj znajdę to, co chcę. Potrzebne mi będą na pewno jakieś borówki, może malinki albo truskawki, no i mascarpone, oczywiście i serek waniliowy. I to tyle. Może kupię jeszcze mąkę kukurydzianą, ponieważ ja lubię sobie łączyć kukurydzianą z pszenną, żeby to zawsze było takie lżejsze. Tarta i tak jest bardzo cieniutka. A, patrzcie, już bym zapomniała. Jeszcze muszę iść do Action po foremkę, ale to bardzo dobrze się składa, ponieważ wczoraj byłam w Action i wyczaiłam, że są tu idealne foremki na tarty, więc jeszcze polecimy po foremkę i do mieszkania i będziemy piec. Wróciłam teraz do mieszkanka, mamy herbatkę i bajgle. Ja to te bajgle po prostu ostatnio codziennie jem. Teraz sobie zrobiłam właśnie z twarożkiem i z tofu, rukola, pomidor, także jest git. Polecam bardzo. Ostatnio moje ulubione jedzenie to bajgle. Dobra, robimy tartę i nie mam ani mąki kukurydzianej, trochę tylko pszennej, więc stwierdziłam, że zblendujemy płatki owsiane i będzie takie ciastko owsiane jako ta tarta. Tak sobie wymyśliłam, już tak robiłam nieraz i wychodziło bardzo smacznie. Więc bierzemy płatki owsiane. Ile tego nie powiem, ponieważ ja to robię na oko. No tak wychodzi na to, że jedną taką dużą szklankę. Dobra, bierzemy masło i musimy je tak... Mogłam je wyjąć trochę wcześniej, no ale cóż. Teraz będzie takie trochę twarde. Z 50 gramów masła na jedną szklankę tej mąki. Tak jakoś wyszło. Dobra, to jeszcze trochę, bo to nie jest 50 gramów. Jedno jajko. Jeżeli macie gorącą wodę, to dobrze i możecie tak trochę nalać tej wody, ale tak może 3 duże łyżki, nie więcej. I uważać, żeby nie nalała się ta woda na jajko, bo wtedy Wam się to jajko po prostu zetnie, a nie o to chodzi. Możemy tak wszystko rozmemlać. Umyjcie ręce, bo jak robicie rękami, to myjcie ręce. Ok, i można do tego wszystkiego dosypać nasze płatki zblendowane.
No i gnieciemy. Dodajemy proszek do pieczenia. Tak, jedną łyżeczkę. Można dodać odrobinę cukru, można też dodać odrobinę miodu w tym momencie. I zagniatamy to wszystko dalej, aż będzie taka masa i robimy z niej kulkę i dajemy do lodówki. I mamy taką małą mini kuleczkę. Możemy ją teraz właśnie włożyć sobie do lodówki na trochę i będziemy robić krem. Będzie nam teraz potrzebny mikser, blender możemy już schować, bo tylko był nam potrzebny do tego, żeby zblendować płatki owsiane. Chodź tu, ok. Całe takie małe opakowanie mascarpone. To się nie uda, co? Łyżka. I o, pięknie. Ja to od razu wszystko wyrzucam i wszystko tak o, żeby mieć jak najmniej tego sprzątania, bo nienawidzę sprzątać później, po prostu wolę mieć od razu. I serek waniliowy, obojętnie jaki, ja mam jakiś taki najzwyklejszy. Najpierw ubijemy mascarpone, a później dodamy serek. Można też dodać odrobinkę cukru, ale nie dużo, tak żeby po prostu to mascarpone się ładnie zrobiło. Ok, zanim mascarpone się ubije, to troszeczkę minie, ale udało się. Teraz dodajemy waniliowy serek. O, niech leci. Bardzo dobrze. Cały. Ja właśnie bardzo lubię dodawać te waniliowe serki, bo one sprawiają, że cały ten krem jest po prostu waniliowy i dlatego po prostu tak bardzo to lubię. Ale kiedyś dodałam chyba jagodowy skyr i też było boskie. Także na przykład jeżeli robicie z jagodami, to możecie dodać jagodowy skyr i jagody na górę i też będzie ekstra. Krem jest ubity. No.
Jakby oceniła byś moje manicure?
No bardzo ładnie.
Musisz dotknąć chyba. Kiepsko.
Gładziutkie.
Tak, muszę frezarkę użyć.
Chciałam tylko... O, obudził się, a one tak ładnie spały.
Chciałem zrobić ci fajne zdjęcie z tobą, ale
Kto tutaj leży? Kto tutaj leży? Słoneczko, dlaczego na balkon sobie nie wyjdziecie?
zamknięty.
No nie.
Ale nie wiem właśnie, bo tam trzeba pilnować, bo one tam wyglądały przez tą srankę.
To trzeba zasłonić tym kartonem. No właśnie.
Musimy tutaj kupić takie płotki jakieś, żeby wam to zasłonić. Póki co zrobimy to tak. Poduchę. Poducha jest. Tak, jest poducha. No. Proszę bardzo. Drugi kocyk. Ała, i mogą leżeć. I nasz krem jest gotowy, piękny, aksamitny, puchaty, leci do lodówki. Teraz będziemy wyciągać masę na ciasto i wykładać na foremkę. No i całe ciasto rozłożyłam na foremkę. I jeżeli wydaje Wam się, że jest go za mało, to po prostu trzeba go bardzo cieniutko wyłożyć, bo to ma być bardzo kruche, cieniutkie ciasto, nie jakieś grube ciacho, tylko leciutkie, cieniutkie ciasteczko, na którym będzie krem i owoce. Teraz tylko właśnie ponakuwamy je tak widelczykiem, żeby ładnie też oddychało podczas pieczenia i wszędzie nam to dotarło. Ja nastawiłam na 200 stopni z termoobiegiem, ale zobaczymy. Trzeba teraz obserwować, aż będzie takie przyrumienione, wtedy wyciągamy. I teraz zabieramy się za krojenie owocków. Mam truskawki i borówki. Borówek kroić nie będziemy, ale właśnie za ten czas, jak się ciasto piecze, możemy sobie zrobić truskawki. I ja je robię na dwie połówki w sumie, bo wtedy wychodzą najładniejsze na tym cieście. I tak stwierdziłam. Chciałam je pokroić takie małe, drobne paseczki, ale ładniej wychodzą takie połówki na tym cieście, więc robimy tak. Ale to już jak wy wolicie. Ja robię tak, wy możecie zrobić inaczej. Max chciałby na przykład zjeść w całości, widzę po jego oczach. Tarta gotowa, znaczy spód na tartę gotowy. I taki kolorek powinien mieć właśnie ten spód, lekko taki złotawy. Tu już jest ładnie przyrumieniony też na boczkach, ale jak się nałoży na to krem, to i tak wszystko troszeczkę zmięknie. Tak, i teraz zostawiamy sobie, żeby ostygło, ponieważ jest za gorące, żeby na to jeszcze nakładać krem. Jak ostygnie, można dekorować. Ciasto już ostygło, więc będziemy wykładać nasz krem i ozdabiać owockami.
Max dorwał borówkę, ale zobaczcie, jakie to jest piękne. Teraz leci do lodówki, żeby ten krem ładnie zastygł i będzie gotowe. No, bardzo ładnie to wygląda. Zobacz.
No ładne. Zajebiste.
I nadszedł czas, kiedy mam chwilę wolnego i postanowiłam, że nałożę sobie maseczkę, odkurzam, zmywam, sprzątam i myję okna. <laughs> Nie, po prostu. I powiem Wam tak, słucham sobie tej książki, którą mam fizycznie oczywiście. Przeczytałam jej połowę, Otoczeni przez idiotów, ale kurczę, teraz nie jestem w stanie jej czytać, więc stwierdziłam, że sobie włączę audiobooka i tak sobie ją dokończę, bo za dużo na mnie czeka. I to też jest właśnie napisane w tej książce, że ja jestem tym kolorem żółtym, który on po prostu nie potrafi wysiedzieć na dupie. Ja muszę cały czas coś robić, więc siedzenie i czytanie książek to jest dla mnie takie, że okej, fajnie, przeczytam, ale mogę jeszcze zrobić kilka rzeczy w tym czasie i nie muszę siedzieć. No i to jestem właśnie ja. Jeszcze wolę umyć okna i posłuchać książki, tak? Więc myję teraz jeszcze okna. Już prawie wysprzątałam całe mieszkanko. Strasznie, powiem Wam, wysypało mnie na czole. Nie wiem, od czego to zależy, ale cała reszta twarzy jest piękna. Serio, skóra czyściutka, ale właśnie tylko czółko, nieładne. Więc stwierdziłam, że nakładam maseczkę codziennie, naprawdę robię bardzo dużo, żeby mi się naprawiło. No ale jest jak jest, słuchajcie. No. Ciasto zrobione, myjemy okna, za chwilkę powykładam inne rzeczy. Michała wysłałam do sklepu, żeby kupił parę innych rzeczy, które są nam potrzebne, bo jutro jest niedziela. Kolor czerwony tylko dlatego, ponieważ przed chwilką nagrywałam TikToki, ale chciałam Wam coś pokazać, ponieważ właśnie byłam przecież kupić te spodnie dzisiaj i Wam nie pokazałam w końcu, co ja kupiłam. A kupiłam sobie takie oto zwykłe, klasyczne gacie. <laughs> Zwykłe, klasyczne gacie, które miały być takimi garniturowymi spodniami. Chcę mieć bardzo kapsułową garderobę. Ja bardzo nie lubię podążyć za takimi rzeczami, które są tylko trendy i one po prostu nie przydadzą nam się później. Wiem, jaki mam styl, wiem, w czym mi jest dobrze i też wiem, co chcę. A że teraz jest bardzo dużo, patrzcie, jak się złożyło, trendów akurat w moim stylu, więc stwierdziłam, że widziałam, lecę, zobaczę, kupię. Dzisiaj też chodziłam w tym żakieciku. Ja go uwielbiam. On też jest nowy w mojej szafie, ale jest na lata i ja już o tym wiem, ponieważ jest po prostu przepiękny i pasuje mi do większości rzeczy w mojej garderobie. Witamy w rodzinie. A tutaj właśnie są te spodnie i ja, słuchajcie, myślałam, że one są w kolorze szarym, a one są w takim grafitowym, czasami są w niebieskim, czasami w szarym. Ciężko to stwierdzić, różnie to wygląda na mnie w różnym świetle. Stwierdziłam, że jutro robimy Coś z nimi. Po prostu będę kombinować różne outfity, co z nimi wymyśleć i może coś nagram, ale to nie dziś. Ja je kupiłam w Bershce, to jest rozmiar 32, ponieważ i tak, słuchajcie, naprawdę są na mnie wielkie. Ja nie wiem, te 32 w Bershce z reguły są bardzo malutkie, takie u mnie są idealnie, a te spodnie były takie, no takie są luźnawe trochę. No ale taki krój, taki styl może być. Też nie wszystkie takie spodnie są ładne, jeżeli chodzi o tyłek. I ja naprawdę nie lubię, jak na tyłku robią nam się jeden poślad. Ja tego nie znoszę. To bardzo lubię w tych spodniach to, że jednak tu jest ten przedziałek, że to ładnie osobno są te pośladeczki widoczne, a nie takie zlane, więc bardzo polecam, jeżeli ktoś szuka takich klasycznych spodni. Oczywiście nie podążajcie za modą, podążajcie za sobą, ale jeżeli lubicie ten styl i chcecie, szukacie właśnie takich klasycznych spodni, które będą na lata, które będą pasowały do wszystkiego, które będą takie, wiecie, unikatowe, no to polecam. Bershka, były jeszcze w kolorze czarnym. No nie wiem, stwierdziłam też, że muszę pokombinować, czy to też będzie razem do siebie pasowało. Myślę, że tak. Muszę może jakaś, o, taka torebeczka do tego i jest stylóweczka jedna. W każdym razie pokombinujemy jutro. Czekamy na chłopaków, ponieważ chłopaki przyjadą razem. Michał pojechał po Kubę, więc tak, mamy teraz tylko ciasto, jakieś orzeszki, truskaweczki. Zaraz przyjdzie reszta i będziemy sobie siedzieć, może coś włączymy. Zobaczymy, co będziemy robić, ale czekam na nich i już nie mogę się doczekać, aż wrócą. Więc taki to był dzień i był bardzo wspaniały, bardzo taki intensywny, ponieważ dużo chodziłam, też wszystkiego nie nagrywałam, oczywiście dużo sprzątałam, ale dziękuję, że byliście razem ze mną w tym dniu. Do zobaczenia w następnym vlogu, dawajcie znać, czy takie vlogi nagrywać. Tak, do zobaczenia, buziaki i ciao, ciao!
Tego to jeszcze nie było.
No nie, no szok.
No szok. No naprawdę szok. Ale u ciebie ładniejsze te zdjęcia wychodzą.
I pani zejdź z Maxa.